Zobacz, jak pali ciąg. Nadaje się do remontu.
No. Patryk na trzy gary zapali, czy na cztery?
Na dwa chyba teraz.
No.
Mróz jest.
A słuchaj, Patryk, jak wyjedziesz, możesz załączyć halogeny i kamerę pokażemy jeszcze dokładniej.
Nie załączę, bo wyświetlacz jest w domu.
A wyświetlacz w domu, to możesz pokazać halogeny yy, od firmy T T Technology, bo będą u nas na sklepie. Tutaj spas jest, spas jest dobry.
Trzeba gasić, bo bieda jest. Trzeba gasić, bo jest bieda i na wodzie się jeździ.
Krystian z miasta przyjechał, to nie wiedział, że można body kit do sześćdziesiątki założyć.
Dużo, dużo nie brakuje. Tak.
<laughs> No, dobra, Patryk, pokaż, co tam masz, bo Patryk ma coś do sprzedania, ponieważ chyba nie będzie już hodował bydła.
No, nie chodzi o hodowlę. Na pewno nie będę magazynował zboża.
Patryk już przestał magazynować zboże.
Nigdy nie magazynowałem.
Nigdy tego nie robił, ale kupił sobie wcześniej taką dmuchawę.
To od poprzednich właścicieli już tu została, zapłaciłem za nią. I jest to polska dmuchawa, ta większa, tylko nie ma silnika.
I...
Jest bez silnika.
A rury dalej coś?
Tak, to musimy tu wejść.
Dobrze. No to ja się pakuję. O, o słuchajcie. To jest niesłychana rzecz. To jest pierwszy pojazd, co Rafał z Patrykiem wymyślili i dokończył go wuja Łukasz, nie? Naszego taty brat.
Tak.
To był taki trójkołowiec.
Tam jest siedzenie w ogóle.
Tam jest siedzenie. Od Passata jest, nie? Od...
Tak, tak, no.
Było. To siedzenie, Patryk, jest od Passata?
Yy, albo Fiat Panda.
Chyba...
Gdzie?
Może, może ktoś napisze w, kom w komentarzu.
No widzowie będą wiedzieli.
No. Oj, to były różne skręty. Tu mamy łańcuch i tu. To jest pierwszy pojazd zaprojektowany przez y, Patryka i Rafała. Tak można powiedzieć, że się zaczął nasz kanał. Dawno temu, jak byliśmy mali.
No działo się.
Dobra, przechodźmy do rzeczy.
Dobra. Tu jest ten syf taki, nie wiem jak to się nazywa, cyklon czy jakoś tam.
Cyclone.
Cyklon. Yy, tu są kolana, rury, osiem, osiem, nie, dziewięć metrów jest rur.
dziewięć metrów. A to jakiś przekrój tego jest?
A nie wiem. Nie mam miary.
Ale no konkretna rura, nie?
Tak. Są te opaski wszystkie, co, co powinny być.
sto pięćdziesiąt
Półka od Scanii, ale coś.
Półka od Skani, pamiętam, to tata woził, tata woził ją, nie?
Ale tej starej. Mhm.
O, oderki to jest, nie?
Tak.
O, tu widzę, że jeszcze ten, błotniki od sześćdziesiąt to są od naszej białej perły.
Tak, to jest biała perła.
Bo biała perła to się...
Tam jest maska jeszcze.
O, maska jeszcze, no. Bo biała perła to się wywodzi z tego gospodarstwa tutaj, co Patryk, nie?
Tak.
To już kiedyś tłumaczyliśmy, ale może ktoś nie wie.
One są w dobrym stanie. Znaczy tam są trochę zgnite od spodu, ale to do wyremontowania.
Ale i tak jest nieźle, nie? No. A tu rower z komunii. Patryk, wał robisz?
Mhm.
No dobra, to Patryk, jak coś, to ja tu podam twojego maila, jakby ktoś był zainteresowany, to niech się kontaktuje, nie?
dziewięćset złotych za tą dmuchawę.
dziewięćset?
Tak.
No dobrze, no to cena jest znana, więc...
Bez negocjacji.
Tak, jak ktoś zainteresowany, to zapraszamy na tego maila, co wam się tu wyświetla właśnie na ekranie. Taka dmuchawa polska, bez silnika. Rur ile było metrów, mówiłeś?
dziewięć.
dziewięć metrów rury.
Kolana i ten...
Jest komplet. Dobra.
Jest, o, jest opcja yy, dowozu.
Aha, no to p. Masz przyczepkę, nie?
Tak.
Na terenie całej Polski, na Podkarpacie się wybierasz? <laughs>
Grzesiu gra o plon, jakby kupił, to zawiozę mu na pewno.
Osobiście?
Osobiście.
Dobrze. <laughs> Okej.
Dobra. Teraz skrzynia. Wałek tutaj mamy zamontowany, tylko zginęła nam tulejka, także będzie trzeba tulejkę jeszcze.
Paweł, pozdrawiamy cię.
<laughs> No, nie wiadomo kto, ale nieważne, no zginęła. Trzeba będzie dotoczyć, ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj najważniejsze, bo się robi późno, żeby tą, to tutaj złą-, złączyć razem. Tu wszystko mamy. Tutaj też. Także próbujemy to podnosić. Zobaczymy, jak się ustawi. No i trzeba wysmarować wszystko Loctite'em. I uszczeleczkę mamy. I skręcamy, nie? Siedzi. No jakby nam tak szło jak teraz w tym tygodniu, to składanie, to, to by nie było źle, nie, Krystian?
Dwa tygodnie jeździ.
<laughs> Żeby to tylko w oryginale było, to by się poskładało, nie? Ale jak zwykle kombinacje jakieś będą.
Znaczy wiesz, teraz, teraz dużo będzie też mankamentów z tymi rureczkami, z tym wszystkim, nie?
No będzie, bo ja sobie już powymyślałem co innego, nie?
Aha. O czymś nie wiem.
Nie no, z tym, nie?
No nie?
Tylko jeszcze muszę to zdjąć i obejrzeć.
Będziesz miał kurwa podłokietnik. <laughs>
<laughs>
Jak w Bizonie.
Licencję się zrobi i będziemy produkować.
Przełączę się.
I prasę podpinać i prasować.
Do cyklopa.
Do cyklopa.
Kolbę tutaj na wałek, zamiast silnika i... <laughs>
A niektóre Zetory właśnie jak patrzyłem na ogłoszenia, no właśnie tą wajchę biegów miały krótszą, miały to było zaraz przy siedzeniu, nie?
Aha.
Na wprost, nie? Tak jak Zetory. Te siedemdziesiąt dwa jedenaście?
Też tak miały?
No.
A widzisz. No już coś, wiesz, no zmieniali, nie?
siedemdziesiąt dwa jedenaście to w ogóle miał jedną tylko, nie?
No, ale mi chodzi, że wiesz, tu jest taba z boku, a taba na środku, nie?
Na środku.
Że jak wchodzisz, to nawet nie przeszkadzała nic, nie? Ale to to chyba idzie przestawić ją.
A wiesz, a wiesz jak był wsteczny, czy był przód i tył, czy przód i tył trzeba było przesunąć?
Wsteczny? W tą stronę miałeś szosowe, wykleszczałeś i teraz kurde nie chcę cię skłamać, czy do przodu był wsteczny, czy do tyłu? Do tyłu był wsteczny. W lewo i do tyłu.
Raczej tak.
A do przodu miałeś polowe.
Lewo i do tyłu?
Po znowu w...
A szosowe miałeś obok wstecznego jakby?
Szos... Szosowe tak, miałem w prawo i do siebie, nie? Po znowu w tym żółtym co jest, to jest szosowe są w prawo i do siebie. Do przodu jest wsteczny, a w drugą stronę jest polowy, nie?
No to tak by było lepiej. A czym to się różni?
Nie wiem dlaczego tak jest.
No coś tam się różni.
No dobra, no będziemy, będę to rozkminiał później, no.
Jakimś wałkiem.
Jak zobaczymy. Bo jak nie, no to będzie musiało zostać to oryginalne, a tak to może by się coś wymyśliło jeszcze.
Jeden gościu, co był kiedyś, to mi właśnie powiedział, że skrzynia nie jest od dwanaście zero jeden, tylko od dziewięćset. dziewięćset tak miałem.
Ale która? Ta?
Nie, tamta co jest.
Tamta?
Że ta wsteczny tak jest do przodu, nie? Ale nie wiem.
Bo wiesz, też trzybiegowa skrzynia, a czterobiegowa może ma inaczej, nie?
No ale tam jest czwórka?
Aha. A tu też była czwórka, nie?
No.
To no czwórki to są właśnie.
Ale te dwanaście zero jeden miały czterobiegową skrzynię?
Tak. Zetory chyba, Zetory chyba wychodziły z, tylko z trzema.
Te największe chyba, nie?
No.
Czy szesnaście sto czterdzieści pięć?
Tak.
No dobra, no co? Co poskręcane mamy?
No. A tu nie wiem, czy tu ci wyjdzie ten rewers, jak gadałeś.
Zobaczymy. Będzie się myśleć później.
Będzie ciężko. Z tym zahaczania wałka to jeszcze ci to może wypali, ale...
No załączanie wałka i ten to by zadziałało, tylko by musiało być by musiało być przyspieszać i załączanie wałka i załączanie napędu by musiało być z guzików, nie?
Znaczy zahaczanie wałka, no przyspieszać, nie?
No to tu, to tu by musiało, musiałoby być ten silniczek.
Zobaczymy. No nie, no właśnie chciałbym to wywalić, całą tą pokrywę, tata.
Pokrywę całą.
Tak, bo tu jest rozdzielacz do niej przykręcony od spodu.
No.
I wywalić to wszystko i dać na zewnątrz rozdzielacz elektroniczny, nie?
No dobra, mi powiedz za te wszystkie, co masz powkręcane, kurwa, wężyki, to wszystko.
No to by trzeba taką płytę.
No to tu, tu raczej jest zasilanie i przelew, nie?
Tutaj są te, no to byś wszystko robił już na zewnątrz, nie? By trzeba kombinować samemu. No zobaczymy, no to jest, wiesz, tylko pomysł na razie. Muszę się pozastanawiać właśnie, jak te kanały tu idą, czy to jest w ogóle możliwe, nie?
Bo żeby załączyć wajek, to prawidłowo się powinno wajek na zgaszonym silniku załączyć i dopiero odpalać, dopiero sobie regulujesz tu, nie? Bo tak to jak jest odpalony, to jest... nie wbijesz.
No to ja ładnie wchodzi, nie?
No bo to kurde widzisz, no. Tamten i
Poczekaj, teraz jest jak? Jest luz? Nie. Załączony.
do siebie musisz wybić.
Teraz przez biegi, dobra. Teraz powinien być luz. Tak? Nie.
A będziesz się do przodu?
Tak powinien być luz. O, jest.
To będzie na stałe.
No po co to wyłączać?
Nie.
I masz tak, masz teraz przez biegi będziesz miał. Bo ty tak do tyłu wyłączałeś, nie?
Tak, na maksa miałem włączone, no.
I teraz masz przez biegi. Widzisz? O.
Czyli jak szybko ciągnik jedzie, tak będzie wajek z tym napieprzał.
Tak.
Tak. Tak samo jak most, nie? Będzie się kręcić.
No. No ale to wiem, czy to, czy, no to jedynie jakbyś miał przyczepę z napędem, to...
Tak.
No przecież w sześćdziesiątce też możesz przez biegi normalnie jechać.
No tak.
Nie?
No to jest luz.
No.
I teraz jest ten.
Właśnie o to chodzi, bo wiesz.
Nie wiadomo, nie?
No dobra, prze przestawiamy ten, ten wózek i na dzisiaj chyba to tyle.
Bo...
Finito.
Będzie na plusie tata jutro, czy nie?
No co chcecie?
No umyć trzeba przedni napęd, nie? No gorącą wodą to tam wyschnie. Dobra, a więc mam rozebrane tutaj to cosik. Ktoś wcześniej zauważył na filmie, jak to składałem, że założyłem odwrotnie ten uszczelniacz i pamiętałem jeszcze. I jest teraz założony do następny nowy. Tamten był tak, a powinien być tą stroną, dlatego już od razu założyłem nowy uszczelniacz. No i będę to składał, bo już posmarowałem silikonem, także składam to i można silnik przykręcać.